Lotnicza historia Polski. szesnastego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Turce nad Stryjem urodził się Adam Karpiński, himalaista i szybownik. W czasie wojny polsko-bolszewickiej był obserwatorem lotniczym w dwunastej Eskadrze Wywiadowczej. Odznaczony Virtuti Militari i odznaką obserwatora. Po zakończeniu wojny został zdemobilizowany. Skupił się wówczas na studiach na Politechnice Warszawskiej oraz konstruowaniu szybowców. Stworzył Akara, najlepszy szybowiec rozegranego w Białce Tatrzańskiej pierwszego konkursu szybowców. Lotnicza historia Polski.